Dziecka się nie rusza. Był wybitnym artystą, więc jemu wolno było. I teraz istota pytania brzmi, dlaczego to było możliwe? Ja nie ukrywam, że moja myśl w tej sprawie się zmienia, ewoluuje. Jeszcze parę lat temu powiedziałbym, to było niedotrzymywanie standardów, które w Kościele są. To było to, że ludzie byli niewystarczająco wierni zasadom, które były ustalone. Dziś powiem niestety coś znacznie gorszego. Otóż moim zdaniem wynika to na poziomie najgłębszym, filozoficznym, z idolatrii. Otóż doszło w Kościele katolickim do procesu ubóstwienia, nadania boskiej czci instytucji. Instytucja jest nieomylna, w związku z tym jej ludzie, i tu wchodzimy w zakres klerykalizmu, czyli duchowni, biskupi, papieże, są również doskonali. Świetnie to pokazuje taki drobniutki fragment tekstu czy wypowiedzi biskupa Ignacego Deca na temat tekstu w, tygo- w Gościu Niedzielnym na temat Jana Pawła drugiego. Tekst nosił tytuł Kardynał Wojtyła wyprzedzał czasy. Nasz dziennik oskarżył Gościa Niedzielnego o to, że to jest tekst poniżający Jana Pawła drugiego. No jak z tekstu, że ktoś wyprzedzał czasy, można wyczytać, że kwestionuje się jego wielkość? Nie wiem. Ale zostawmy ten tekst. Jest tam jedna, kapitalny fragment, kapitalny fragment biskupa Ignacego Deca, który mówi tak: jeśli ktoś, i nie wolno zadawać pytań o to, czy ktoś nie popełnił błędów, czy ktoś się nie pomylił, czy nie podjął złych decyzji, jeśli został przeprowadzony proces beatyfikacyjny. Proces beatyfikacyjny rozstrzyga to. No byłoby cudownie, gdyby tak było, ale to by znaczyło, że mamy do czynienia nie z procesem beatyfikacyjnym, tylko z procesem deifikacji. To znaczy, że święty staje się Bogiem. Ale to jest element myślenia, który jest bardzo głęboko wpisany w nasze myślenie. I on we mnie był też. Ja o tym mówię otwarcie. To znaczy było we mnie przekonanie, że Kościół jest rzeczywiście instytucją także boską i że to także boska instytucja, ten element boski instytucji rzeczywiście przemienia element ludzki. Ale jeśli przemyślimy wspomnianego tutaj świętego Augustyna tak do końca i jeśli przemyślimy myślenie o grzechu pierworodnym, zostawiając na boku pytanie, jaka była jego natura, jak do niego doszło, to jest bardzo ważne pytanie, ale potraktujmy tą prawdę o grzechu pierworodnym jako prawdę o naszej naturze, jako pewien wyraz myślenia o tym, kim jest człowiek. To jeśli poważnie przemyślimy tą doktrynę, to dlaczego tylko jeden rodzaj biurokracji, jaką jest biurokracja kościelna, miałby zasadniczo nie podlegać tym samym działaniom, co, jakim podlega każdy inny rodzaj biurokracji? I to w sytuacji, kiedy ta biurokracja ma władzę.
której żadna inna biurokracja nie ma, bo ma władzę duchową, bardzo głęboko sięgającą. I jeśli spojrzymy się w ten sposób, to uświadomimy sobie, że właśnie ten proces ubóstwienia, sakralizacji instytucji jest skutkiem braku, czy skutkuje na bardzo głębokim poziomie brakiem zaufania. Dlaczego? No dlatego, że jeśli się wpaja ludziom, że Kościół, jego instytucje, jego ludzie są doskonali, nieomylni, znakomici, to jeśli okazuje się, a musi się okazać, że tacy nie są, no to albo trzeba powiedzieć, mówiliśmy nieprawdę, albo trzeba zrobić wszystko, żeby te problemy zamaskować. I dlatego mówię, że u podstaw leży, jeden jest tylko święty, tym świętym jest Bóg. Jeżeli czemukolwiek innemu przypisujemy w znaczeniu absolutnym ten, tą kategorię, no to po prostu uprawiamy bałwochwalstwo. A bałwochwalstwo zawsze się musi źle skończyć. Stary Testament to na bardzo, czy Pierwszy Testament, Biblia hebrajska to pokazuje na bardzo wielu elementach. I to jest pierwszy element, jeżeli mówimy o kryzysie zaufania. Na niego się nakłada ileś następnych pytań, może już mniej istotnych, ale nie mniej głębokich, dlatego że ostatecznie skandale seksualne, które są takim najbardziej dojmującym w tej chwili elementem, który nas dotyka, są, można powiedzieć, niestety tylko skutkiem, a nie przyczyną. I, i drugim elementem, o którym trzeba powiedzieć, to, jak, jak mi się zdaje, który jest takim głębokim powodem kryzysu wewnątrz Kościoła, jest fakt, że no, do pewnego stopnia żyjemy, żartobliwie można powiedzieć, w nowym roku tysiąc pięćset siedemnastym. To znaczy, oczywiście jak się zapytać no, publicznie, bo jak się zapytać prywatnie, to odpowiedzi będą różnie, ale jakby się zapytać publicznie polskich biskupów, czy wszystko jest okej, odpowiedź brzmiałaby, jest fantastycznie, katecheza hula, no tu szczególnie można powiedzieć prymat w tym wiedzie tutejszy metropolita, który no, zawsze zapewnia, że jest wszystko fantastycznie, tylko media nie dostrzegają. Wszystko hula, jest cudownie, no trochę wierni są za, tacy za, za mało zaangażowani, ale generalnie jest w porządku. Natomiast tak jak wtedy, można powiedzieć, wyczerpywał się paradygmat wybitnego myślenia scholastycznego i wybitnego doświadczenia zakonów żebraczych, tak na naszych oczach dobiega końca ten paradygmat zapoczątkowany przez Sobór Trydencki i tak naprawdę lekko tylko zmodyfikowany przez Sobór Watykański drugi.
On go próbował modyfikować, ale to były tylko niewielkie zmiany. Nie, nie, nie było pomysłu, żeby wypracować rzeczywiście, być może zresztą Sobór w ogóle nie jest do tego zdolny. Ostatnio rozmawiałem z historykiem Kościoła, który mi powiedział: panie Tomku, nam biskupi się przejmowali wyłącznie anatemami w czasie Soboru Trydenckiego. O tym dyskutowali, kogo potępić. A te teksty, co tam reszta jest, to je, dwóch dominikanów, jeden jezuita napisali, nikt tego nawet nie czytał. No,